Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny jedenastej, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około jedenastej godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Dzisiejsza przypowieść o robotnikach w winnicy mówi nam w jakiś sposób, jak będzie w Królestwie Niebieskim. Mamy rozdział z Ewangelii Świętego Mateusza, dwudziesty rozdział, więc już zbliżamy się do końca Ewangelii. Jezus opowiada trochę o Królestwie Niebieskim u Mateusza. Jest tam też ten rozdział, gdzie Jezus mówi, jak to będzie na sądzie, kiedy staniemy, będzie pytał nas o miłość, bo byłem głodny, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić. Zdziwią się ty, ci, którzy zapytają, no ale Panie, kiedy Ty byłeś głodny, kiedy Ty byłeś spragniony? Jezus im powie, w drugim człowieku, bo wszystko, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Więc widzimy dzisiaj też w tej Ewangelii, że Jezus zdradza po trochu, jak to będzie wyglądać w Ewan- pod koniec świata i te słowa z Ewangelii się spełnią. Jeżeli ktoś jest sumienny, zawsze na czas, gotowy do pracy, no to faktycznie mógłby się trochę zdenerwować, jak ci, którzy szemrali przeciw właścicielowi. Bo okazało się tak, że ich wypłata była taka sama jak tych ostatnich. Nie wiem, jak to z wami było w szkole, czy w życiu jak jest, czy bardziej widzisz się w tych ostatnich najętych, czy gdzieś tam różne rzeczy robiłeś, a przyszedłeś i znalazł cię właściciel w winnicy, zaprosił, czy też jesteś tym, który jako pierwszy przyszedł. Pan Bóg cieszy się z tego powodu, że mógł komuś dać dobro, bo taki jest Bóg. Jego serce jest sercem, które pragnie obdarować. Jezus w innym miejscu mówi, że otrzymał od Ojca owce, te, które są z Jego owczarni, ale też mówi, są takie, które nie są z mojej owczarni. I te również muszę przyprowadzić do Ojca. Pan Bóg nie jest tym, który robi konkurs na najlepszą osobę po to, aby być, aby byli w niebie. I ci wejdą, ci nie wejdą. Pragnieniem Boga wobec naszego życia jest to, aby każdy, który tutaj żyje na świecie, mógł być w niebie. Jezus nie wysyłałby na ewangelizację swoich siedemdziesięciu dwóch uczniów, dwunastu apostołów, gdyby nie miał tego pragnienia. Nie chodziłby do pogan, do Samarytanki czy do innych, gdyby nie miał pragnienia zbawienia wszystkich ludzi. Natomiast On to pragnienie w sobie ma. Dlatego ciągle posyła apostołów, aby głosili Słowo Boże. Czasami w takich miejscach, gdzie byśmy się nie spodziewali, że ktoś może się nawrócić.
W te wakacje odbywały się różne miejsca ewangelizacji. Jednym z nich był tak zwany kiedyś znany przystanek Woodstock. Też i w tym roku biskup Dajczak pojechał wraz z młodymi i księżmi, siostrami zakonnymi na przystanek z Jezusem. To są młodzi ludzie, którzy rozbijają namiot przy tych ludzi, którzy przyjeżdżają, aby się bawić. Po to, aby głosić im Ewangelię. Po to, aby oni zostali najęci, przyjęci do Królestwa Niebieskiego. W tej, może dla nich, może późniejszej porze. A czyż Augustyn nie nawrócił się gdzieś w części swojego życia? Poganin, który dopiero w wieku trzydziestu lat postanawia zmienić swoje życie i przyjąć Boga do swojego życia. Ale zobaczmy, ile dobra było wtedy, kiedy okazało się, że odpowiedział pozytywnie na to wezwanie. Usłyszał głos małego dziecka, które gdzieś tam mówiło, czy to anioł, kto wie, bierz i czytaj. Wziął pismo, które miał przed sobą, zaczął czytać. I to był moment, kiedy coś zaczęło kruszeć w jego sercu. Najęty przez Boga, nieochrzczony wtedy, kiedy miał trzydzieści lat, ponad. Ile dobrego z jego historii, z jego życia było. Nasz arcybiskup pisał pracę doktorską na temat jego dzieł, studiował jego dzieła i zachwycał się tym pięknem, które zostało stworzone właśnie przez tego ojca Kościoła, bo został ojcem Kościoła. Najęty później. Czasami jest tak, że ktoś w swoim życiu bywa tak. Za młodo- w młodości gdzieś tam się zatracał, gdzieś prowadził jakieś życie takie może czy rozwiązłe, czy takie daleko od Boga, od Kościoła. Czasami przychodzi moment takiego opamiętania, że ta osoba w końcu coś widzi, rozumie więcej. I więcej też modli się wtedy. W jednej z historii z Ewangelii wiemy, jak Jezus mówił do kobiety grzesznej, cudzołożnej, która obmywała mu łzami stopy. Komu wiele darowano, ten wiele miłuje. Komu mało darowano, ten mało miłuje. Pytanie do nas. Jak ja widzę siebie dzisiaj w kontekście tej Ewangelii? W którym miejscu jestem? O co Pan Bóg mnie pyta? Do czego zaprasza? Dobrze jest być najętym przez Boga i być w winnicy. I mieć tę perspektywę tego, że mam pracę i będzie sprawiedliwa zapłata dla mnie, bo Bóg nikogo nie oszukał. Dał im tyle, ile im obiecał. I nam też tyle da, ile obiecuje. Królestwo Niebieskie.
Natomiast też pytanie, jak patrzę czasami na tych, którzy są nienajęci, którzy może nie są w drodze do Królestwa Niebieskiego. Czy jest we mnie ta wrażliwość, aby ich też przyprowadzić? Czy szemrzę czasami wtedy, kiedy widzę, jak ktoś się nawraca? Czy czasem jestem tym, który chce pomóc Bogu w tej misji przyprowadzenia do Kościoła, do Boga, do miłości. Przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Niech też i to słowo nam, którzy jesteśmy przy Bogu, doda dzisiaj takiej odwagi do wytrwałości. Byśmy dzięki też wstawiennictwu świętego Józefa byli wytrwali. On był w różnych perypetiach swojego życia wytrwały i swoją misję wypełnił. I zatem jego wstawiennictwo nam, którzy czujemy się jakoś najęci do bycia w Królestwie Niebieskim, da łaskę wytrwałości. A kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Amen.